Siema internety, tu Sławek_Vlog i oczywiście mój brat.
AgroMaxxx YouTube do usług.
Tak, do usług, tak jest. Dzisiaj film z serii Dziś mi się nie chce, a tytuł jego jest Czego nie zrobiłeś dziś, zrób jutro lub za pół roku, a jeśli nie zdążysz, to za rok.
Muszę to zrobić. Tak.
I
Pozdrawiamy twórcę <clears throat> tych słów.
podobnych słów, no bo tak, trochę dodałem, ale to nic.
Agro coś tam, coś tam. <laughs>
No bo jak inaczej powiedzieć, koło w 2018 roku się spindzieliło, rozpindzieliło.
W moim wykonaniu oczywiście.
Tak, mój brat to zrobił. No i
Przy naszym ogromnym, wielkim rozrzutniku, który dźwiga takie ciężary.
tak, opona już była stara.
Takie ładunki.
Także mieliśmy to zrobić od razu. Od razu zeszło, a zrobimy to jutro. A może pojutrze.
Brat tu pierdoli, że stara, ale patrz ta ile bieżnika, kuźwa.
No tak, ale tu co się stało?
Bieżnika ma więcej. No.
Się spindzieliła, bo chyba przez to jak pieprznęła. Gdzieś tu ją O!
Tak, bo jeszcze jak pierdzielnęła, to jeszcze trochę na niej przejechałem, no i po asfalcie.
Bo nie było rady zjechać, trzeba było zjechać z tego, z asfaltu, żeby coś...
Dokładnie, na drogę polną, żeby rozebrać i zrobić. No powiem wam, że ciężko było, bo miałem pełny rozrzutnik obornika, woziłem u chrzestnego.
Tak jest.
Chcieliśmy spasować koło od bizona, ale się nie udało.
Bo tam jest inny rozmiar felgi, to samo koło, dobra.
No właśnie.
Tutaj masz tę śrubeczkę, ja ci będę mówił, którą.
Czekaj, bo muszę tu złapać dobrego klucza. Dupa.
Czekaj, w którą to stronę pójdzie w te.
Pewnie ten.
Oczywiście korzystamy z kluczy, o! Firmy Stanley. Stanley Ipkiss.
Tak. Czyli klucze wytrzymałe z baterią, czyli <laughs> tak.
Jak króliki Duracella. Tak. Kręcoj! No, ja to zablokuję, się nie będę mordował. Ciekawe, czy jadę dzisiaj coś. Nawet jakbyś ukręcił, to się nic nie dzieje. O właśnie, o to mi chodziło. Nawet lepiej to brzmi.
Kurde, lepiej tylko.
I w ogóle.
O! Poszła pani.
Poszło jej kłonie po betonie. Dawaj następną.
No. <coughs> Także ten klucze ostro naładowane tego Stanleya z Duracellem.
I. No. Tak. Tak. Nie, bardzo grube są i wytrzymałe.
Właśnie tutaj do tego tak trochę się wtrącam oczywiście bratu, bo muszę tak się wtrącić, że tak za przeproszeniem. Ale jakie wy macie zdanie na temat tych kluczy? My za bardzo ich tak nie używamy. Mamy na razie taką możliwość.
Przecież to jest mój klucz!
Twój?
No pewnie, co ty to pierdzielisz?
Twój klucz? Ja myślałem, że to jest tamtego klucz.
Nie, to jest akurat ten jest klucz mój.
Kuźwa, od kiedy, Sławek?
O, Damian.
<laughs> Od kiedy go przywłaszczyłem sobie, nie?
On ma z vanadium chromę.
Aha.
A no wiecie, nie znam całej historii tego klucza, kurwa ma.
Mam, a skąd ja mam, to już sam nie wiem.
No, czyli zapożyczony kilkadziesiąt lat do tyłu.
Do góry, górna teraz.
Mówiłeś, co to za opona?
11,5 na 15, oczywiście od rozrzutnika, normalna opona jak opona.
Marka?
Marka czego?
Opony 100 mil na Olsztyn.
100 mil Olsztyn?
No i widzicie.
No i potrzebujemy tak, opony i dętki.
No kurwa, saj, będziesz to trzymał?
No trzymam.
No kurwa, będziesz to trzymał?
Potrzebujemy opony i dętki, aby ktoś miał na zbyciu za darmo oponę i dętkę, to weźmiemy.
O kurwa.
Tak jest?
Tak, proś się widzów, niech ci dadzą wszystko.
Chcę za Afriko, bo nie chcę płacić.
A nie, bo to nie ta pewnie, tak?
No ja...
Tak.
Czekaj. Tamta, no. Chcę za Afriko, bo nie chcę płacić. Urwałeś?
Nie, klucz.
Kurde. No i ciul waksen z tym wszystkim.
Trochę za... Niestety nie mamy wody rdzewiaca WD-40. Bez wody tu się nie obejdzie chyba.
No, chyba bez piwka. Dawaj, urwij ją. Ach kurde, dawaj ją, dawaj.
Oszła w pizdzie.
No.
Jednak ten rosołek co niedzielę daje trochę.
Ta mamusia mu narobi rosołku i chłopak ma siły.
No.
Dawaj następną.
Oczywiście nie w klapkach Mojzesa, ale innych klapkach.
Tam. W łapciach domowych. Kurde, kto w łapciach wychodzi po deszczu?
W jakim deszczu? Widzisz tu gdzieś deszcz?
No, bo to zostało. Lało. A, mamy dzisiaj poniedziałek, 20 maja.
Ty będziesz trzymał to.
I ten. Lało cały tydzień. W niedzielę burza wczoraj. Dwie chyba nawet. Nic nie robimy. A to godą to chociaż się tym zajmiemy.
Tylko się opierdalamy. Nie godaj, tylko rób.
Ale słuchaj, ja nie godą.
Kurwa, ty masz tam tego klucza?
No? No weź kurde bierze to. No, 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 no.
No kręcę, kręcę.
No i wykręcę się, nie urwała się.
A Franca się wykręca.
Nie urwała się na całe twoje nieszczęście.
Się kurde nie chcę poddać Franca. Ja pierdolę.
Chociaż odkręćmy dzisiaj śruby.
Ho, ho, ho.
Resztę zrobimy kiedyś tam.
Kiedyś tam.
Nie no, pasowałoby dorwać jakąś oponę, bo to jest tak, to jest koło rozrzutnika, ale rozrzutnik ma od beczki, a beczka ma od jeszcze innej maszyny.
Tak, a beczka nie potrzebuje nie wiadomo jakich super opon, bo tam ciężaru nie ma.
Więc potrzebujemy, ta pasuje, żeby była do beczki, a od beczki musimy z powrotem założyć.
Jakąś dziadowską tylko nie ma skąd na razie.
Tak. A! Kogo ja miałem pozdrowić na vlogu? Ewę.
Jako Ewę?
A tak o, Ewę G. Truła mi tyłek wczoraj, żebym pozdrowił ją.
Styczeń?
<laughs> Więc pozdrawiamy Ewę, tak?
Ewę.
Szynszyla i papugi.
Ja pierdolę. Niech jej papugi tam zaśpiewają.
No. Tak jest. Tak jest. A weź no.
No, jak będziesz tak trzymał.
Czekaj, no. Nie mam siły.
No. No.
Dobrze, że dzisiaj były schabowe.
Tak.
O kurde, trochę tego jest.
Aha, bo ja zjadłem jednego, a ty trzy. To teraz...
Kurde, jeszcze mielonego do tego.
No, to rozumiem, skąd ty masz tyle siły. No.
Jeszcze tam w tańcu nie będę.
Ususzyłeś mnie, kurde, jak śliwka, a sam już za wszystkich.
Klucz chyba spadł.
Nie trzymo się.
Nie, trzyma.
Dobra, ty tam kręć swoje.
<laughs> Kręć swoje. To ty kręcisz i nagrywasz.
No.
No.
A i tak to jest, moi widzowie. No. Jesteś nie urwał tej śruby? No.
Jeszcze nie.
Dobra, trzymam.
Zawsze się jakoś śruba i nakrętka przyda.
Już niedługo będzie to. Jeszcze będę pryskał. Tyle się dzieje w moim gospodarstwie. Będę pryskał i jarę łot grzybiał będę i zasilał. Co będę jeszcze robił?
Tak samo
Lucernie będziemy kosić lucernie, Grześ, no nie?
jak niektórzy.
Także jeszcze wszystko lucernę!
Lucernie? Lucernę, właśnie.
<laughs> Lucernie będziemy kosić.
Naucz się wypowiadać, ale bynajmniej w naszym gospodarstwie mówi się lucernia, także żeby to nikomu nie przeszkadzało. Ale u nas się tak mówi, tak już przeszło od kilku lat się mówi lucernia.
Ale to ja też w moim gospodarstwie też się mówi, że ja nie mówię tylko godą.
O, właśnie.
Nie mówię tylko godą i mówię tylko jak trzeba.
<laughs> Jak trzeba.
Jak trzeba.
Jak trzeba, trzeba.
Jak trzeba, to trzeba. Kurde, bierze się. Młody chłopak to i siły mo. Ja przecież 11 lat starszy od niego, to już nie te lata. Ja nie mam 15 lat. <laughs> Ja wiem.
Co ty pierdolisz, jaki 11?
11 lat.
Ty masz więcej już, ale.
11 lat starszy od ciebie.
Przyznaj się.
105.
Przyznaj się, jakiś stary. Tobie przecież już młodego rolnika nie chcieli dać. Drugą turą.
<laughs> Ja bym chciał wziąć i trzecią turą. I czwartą. No.
Kurde.
Prędzej by może tobie dali, ale ja bym z młodego rolnika, z korzyści z twojego młodego rolnika bym nie miał, więc...
Ty lepiej się od mojego młodego rolnika odpierdziel.
Nie.
Bo ja chcę mieć własną gospodarkę i własną przyszłość. Ja tobie przyszłości nie będę robił.
Mój brat będzie hodował owce.
Owce, konie i arabki.
Jak... O!
Takie młode.
Takie młode arabki.
Chcę mieć harem.
<laughs> No właśnie.
Kurde. Bo tyle dzieł się za mną ogląda, że ja potrzebuję haremu.
Teraz brat jest popularny. AgroMaxxx YouTube. Widzę, że odzywają się.
Tak.
Przeważnie dziewczyny same, młode, starsze, babcie.
Pierdzielaj.
<laughs>
Zazwyczaj takie to ino. Renta i bum cyk cyk. Aha.
I myślałem, że tylko renta, ty jeszcze jakiś bum, cyk, cyk. <laughs>
Bo zegar i cyko, nie?
No tak.
Taki babci zegar cyka, to ona jeszcze potrzebująca.
Tak. O mój Boże, ale jaja.
A jak to mówię, kobietom się nie odmawia w każdym wieku.
To są słowa mojego brata, żeby nie było, że moje. Tylko teraz jest tak, kto pójdzie po młota?
Ja pierdzielę.
Nie zrobisz tego tak, choćbyś chciał.
Idę po siekierkę.
<laughs> Nie rób te... Ej!
Pipcaj!
Nie rób tego! Bo tę oponę jeszcze uratujemy!
Mamy trochę złomu. O, jest i garnek. Śrubki 3 zostały. Dobra, reszta to jest no wszystko pourywane. O, nakrętka jeszcze jedna właśnie. Mówię. Coś się co rowerczysz mi tu znowu?
Przyrząd domowego użytku.
Znowu będą gadać, że się nakarmiłem.
Kurde, tylko weź, że nie koło audicji.
Patrz ta, co robi mój brat.
Cicho.
A teraz ta strzałka spadnie siekiera i w Audi. Chłopie.
Nie odbije i trzeba młota dużego, nie?
Masz tam młotka? Chyba masz.
Młotka czy młota? Bo młotkiem to na razie nie jestem.
Nie. A pierdzielisz. Ty to nagramy w drugiej części. Co się będziemy chrzanić?
No. Właśnie.
Czekaj. Widzę tutaj właśnie to jest... O! Ty, to u nas idzie do odratowania.
Co, jeszcze ją uratujesz?
No pewnie.
No to co?
Patrz.
Nie masz łyżki, nie masz nic.
Łyżki gdzieś były, ale gdzie?
Kluczem ty tego nie zrobisz.
Pa, ja pierdzielę. Dwa klucze jeszcze do 30 aby były. <laughs> Nie no, trzeba iść do garażu i trzeba by to może...
Ej, mówiłeś, że jest do odratowania, tak?
No.
Na pewno? Akurat jest do odratowania, bo ja też jestem
A za tydzień będzie tak.
za te grzechy.
Ej, a za tydzień będzie tak. Live i zbieram na oponę <laughs>
Nie, zbieram na operację ręki, kurde.
na oponę do beczki.
No.
No.
Dobra, ciul, moje przyrządy nie do tego są.
Trzeba by iść po ten. Po łyżki dwie i po młota, no kurde, komu by się chciało.
Chodź, Filip, hej. Chodź, Filipek.
O, nagramy sobie Filipka.
Chodź. Chodź do mnie. Chodź. Chodź do mnie, chodź.
Chodź, nie zabijecie. Filipciu. Chodź, piecunio, chodź.
Chodź, Filipek. Chodź, Filip.
No.
Filipek.
Także widzowie, myślimy, że już będzie pogoda. Brat już się niecierpliwi, chciałby wyjechać w pole kosić lucernię. Na pewno nie lucernę, tylko lucernię.
Tak. Krótka reklama.
Tak,
Gdyby ktoś szukał rzeźnika do rzeźni, przyjmuję chętnie zgłoszenia i oferty.
tak, bo brat szuka pracy, ale on szuka pracy tylko ze zwierzętami.
Tak.
<laughs>
W takiej roli tylko.
Tak, a jeśli takie zapytanie do was, widzowie, bo vlog humorystyczny, ale chciałbym wiedzieć, po ile kupujecie folię 500 do sianokiszonki i po ile i ile trzeba kupić sztuk, żeby kupić taniej. To by mnie interesowało. No oczywiście całej palety nie kupię, ale tak chociaż 10, może 15 rolek bym kupił i chciałem wiedzieć, Ile by to było taniej niż u mnie na terenie? U mnie na terenie rolka folii kształtuje się w granicach 265, nawet i po 350 można kupić. Takie są ceny.
Nie ukrywajmy, u wszystkich jest tak samo, a nawet gorzej, bo przechodzą na samozbierające.
No właśnie, jakbym miał w tym roku pieniądze, to bym sobie kupił nawet taką mniejszą, zbierająco tnącą.
No.
I bym za torem sobie woził kurczę i robił na pryzmę, bo jednak to się nie opłaca, ludzie widzę, że odchodzą, a niektórzy wręcz przeciwnie, kupują prasowijarki. No cóż, różnie to bywa.
Różnie to bywa.
Tu
Jednym strasznie gryzonie niszczą i muszą się przerzucić na coś innego.
gryzą, tak jak nam. Ale może kiedyś was zabiorę tutaj przed drogę do kukurydzy
Zabiorę was. Tak.
z kamerą wśród kiszonek i pokażę, że kukurydzę też nam tutaj w pryzmie też nam troszeczkę uszkodził piesek. Piesek chodził za myszkami, podziurawił z góry, no i trochę tam odpada. Wiadomo, te 5 cm do 10 gdzieś miejscami już jest przypleśniałe, przygnite, no i trzeba to odrzucić.
Dokładnie.
A jeśli chodzi o siano kiszonki, oczywiście te dolne warstwy, bo jak układam 3 do góry, no 3 rzędy w górę, to ten pierwszy rząd na dole na ziemi, oczywiście jak jest z lucerni, to jest pogryziony, czy z koniczyny, to jest pogryziony przez myszy, szczury. Może nie każda, ale gdzieś się właśnie zdarzy i już jest jakiś odpad z tego, już są straty, więc wiadomo, że i tak lepsze byłoby pryzmować niż robić w to. No jest wygoda tym te rolki, no bo przywieziesz, rozpieczętujesz, no ale to są też koszty coraz większe i chyba też będziemy z tego powoli kiedyś odchodzić. Raczej nie kupimy kolejnej prasy.
Wtrącę się, bo jest 14.
No.
Tak na szybko. Zapraszam jeszcze tam z twojego kanału, twoich widzów. Nie wiem, czy są ci sami, czy nie ci sami, <laughs> czy mamy różnych widzów.
Czy inni? Tak.
Zapraszam do mnie na nowy kanał, całkiem troszeczkę inny, który będzie się dopiero tworzył, również o tematyce rolniczej. To już będzie mój prywatny kanał, link do niego znajdziecie przypięty.
A które masz państwowe <laughs> kanały?
Państwówki żadnej nie mam.
No, to wszystkie są prywatne.
No, ale taki mój osobisty, o, tak to może ujmę.
Aha, będziesz sam tylko tam. Nie chcesz mnie tam.
Tak.
Nie chcesz w ogóle.
Znaczy ty też będziesz, ale w trochę może inaczej tematyce. Zresztą twoja wiedza to tam nie pasuje.
Dobra. No właśnie. Ja nie wiem nic o rolnictwie, jestem hobbystą.
Dobra, dlatego też link znajdziecie przypięty w komentarzu lub, znaczy zazwyczaj będzie w komentarzu przypięty. Zapraszam, wchodźcie, zostawiajcie subskrypcje i dzwoneczki i może jakoś ruszymy z tym kanałem zajebiście.
A co tam jest na tym kanale?
Na razie nic nie ma, ale może coś będzie.
To po co mają chodzić na niego?
<laughs> Słuchaj, jak pójdę do pracy i tymi brudnymi rękami zarobię czyste pieniążki, to wtedy mogę myśleć o rozwoju kolejnego kanału.
<laughs> Gorzej jak na czysto zarobisz brudne pieniądze.
Najgorzej, że mnie nie będzie stać.
<laughs> Dobrze, także więc...
Będę musiał wpakować to?
A.
Te, jak to?
Sraudi.
Powóz Mojżesza?
Nie, to Rydwan.
<laughs> Rydwan Mojżesza, klapki Mojżesza lub klapki Kubota.
Rydwan brata. Tak.
No. I wtedy będzie.
Tak to jest. Także brat tworzy kolejny kanał, tematyka rolnicza, ale to jest tematyka oparta o wiedzę rolniczą, nie o żarty, tak jak u mnie to jest bardziej humorystycznie.
Właśnie, tak, tu bardziej trochę chciałbym zaskoczyć swoją wiedzą, której nie mam, <laughs> ale spokojnie, coś się dowiemy, coś nagramy.
Mój brat będzie mówił tak. Nie wiem, co to za zboże, choć się domyślam. <laughs>
Może przejdziemy kawałek dalej. Tutaj rośnie to samo.
Ale trochę inne.
Ale też się domyślam, że pewnie to samo.
Tak jest.
I co? I co, bracie?
No chyba na tę chwilę będziemy kończyć. Czas się kończy, wszystko się kończy.
Życie nam się kończy, czas ucieka.
Życie się zaczyna, czas ucieka, pędzimy, pędzimy coraz szybciej, bez odpoczynku, no takie jest życie na wsi, a w mieście też gonią, kurde, za farsą, jakby się wściekli. Chyba, ta.
Wszędzie gonią za forsą, a później jedzie czarne BMW. I myje się na stacji.
A po co? Jakie... A, zazdrość!
No, ogólnie chodzi.
Zazdrość w dupę ściska! Zarób se, kurde! Dziadu.
Jeżdżę Audi, siedź cicho. <laughs>
Audi.
No.
Kurde.
This is auto.
Jeździ Audi z silnikiem Passata a w dowodzie co? Golf? Kombi?
I co?
<laughs>
Polonez. No.
Tak. I wpieprza go Ruda?
Ja tego ruda nie wpierdalaj.
Nie. Może sprawdzimy, jak go bijemy, za ile lat go Ruda będzie w tym miejscu wpierdzielać.
Czy się zgłosi po niego koleżanka?
Tak. Nie, no te są akurat samochody, co jeszcze Ruda nie wpierdziela, ale już te nowsze modele to już żałowali ten Niemcoki na tego, na, no z tego wszystkiego.
Aż ci klucz upadł.
Żałowali na tego, na ocynk, no i cóż.
Dobra.
Kończymy!
Kończymy. Jak wiecie, pozdrawiamy was bardzo serdecznie. Na mój kanał będą vlogi różnie wpadać. Trzymajcie się, cześć.
Hej, hej, hej.
Na razie nie musisz wyłączać. Sama się wyłączy. Zresztą już chyba więcej nie nagrywa. Nie no, tam 32 może jeszcze coś nagra, ale nie wiem. Trzymajcie się, cześć.